Hm. Ale słodko śpi. Wstawaj!
O, co się dzieje?
Do ściany.
Kim ty jesteś?
Do ściany. Dla kogo jeszcze raz powiedz, że pracujesz? Żebym się nie mylił.
Henry'ego Williamsa.
Jezu, ma kolegów, konfidentów. Ha, dobra. O, zamknę drzwi, masz tu siedzieć, powiedziałem. Wyjdę na chwilę.
Dobra.
Rozumiesz?
No.
Rozumiesz czy nie? Znowu ci w łeb palnę.
Rozumiem. Rozumiem.
To masz tu siedzieć. Czekaj, zwiążę cię. Dobra. Dobra, jesteś związany. Zaraz tu wrócę. Masz nigdzie nic. Masz nie robić żadnych głupich ruchów, bo się to źle skończy.
No. Kurde, mnie związał. Co jest? Nie wiem, ko kogo ten... Jezu, to chyba jakiś nowy sąsiad w ogóle. Ten Henry. Kret. Kogo on, do kogo on mnie sprowadził? Jezu. Kurde. Mogę teraz zginąć przez niego. Nawet... Ojej. Ej, mógłbym teraz w sumie upaść. I może by się rozwiązało, ale wolę nie. Bo to jest taka twarda podłoga, że lepiej nie. Bo mogę znowu stracić przytomność. <sighs> Ciekawe co na to.
Jack? Jack?
Henry?
Henry! Henry!
Jestem w domu, chodź, tutaj nie mogę się ruszyć, w linie jestem.
Wiedziałem. Pieprzony. Pieprzony Lukas. Znowu mnie zrobił wciula. Tu wejście jest jakieś, dobra. Wybijaj drzwi. Raz! Uff, dwa! Trzy! Dwa drzwi. O, dobra. Ja ma tu go, czy nie ma? Czy jest?
Nie ma, gdzieś poszedł, powiedział, żebym się stąd nie ruszał.
To się stąd ruszysz. O Boże, pieprzony Lukas. Później ci opowiem. Czekaj, odwiążę cię.
Mogę zginąć przez tego idiotę. Chłop mnie normalnie strzelił.
Dobra, dawaj, wsiadaj. Auto wziąłem z akcji. Tam gdzie jest? Czekaj, tam gdzieś zaparkowany. Chodź.
On mnie strzelił w głowę. Ledwo co czuję w ogóle ciało.
A z tego wyjdziesz. Musimy do szpitala podjechać.
O.
Dobra, dawaj. A nie posłałem tego knata. Dobra, idź tam i ten. Zaraz do ciebie przyjdzie lekarz, idź tam na poczekalnię.
No. Jest, o, lekarz. Dzień dobry.
Dobrze?
Tak.
Zapraszamy. Dobra, zapraszam tutaj.
Get kick.
Zasłonię te kurtyny. Co panu dolega?
Dostałem od jakiegoś gangusa w głowę pistoletem.
Głowę tutaj. Dobra. No, widzę, że pan ma siniaka, powiem panu. No ale nie wiem, czy to nie może być coś spowodować większego guza, na przykład mózgu. No ale powiem panu, zaraz dam panu tabletki, to tyle. No, proszę tu poczekać.
Okej. Boże. No le- lepiej się czuję, lepiej się czuję. No to czekamy.
Dobra, przyniosłem panu leki.
Dzień dobry, dobra, jest.
Proszę.
Dziękuję. Wstanę tylko. No, wezmę. O. Dobra, już użyłem.
No, powiem panu, że musi pan uważać tutaj w, w tym mieście, bo no, tutaj dużo się gangusów kręci i niełatwo, niełatwo dostać od takiego w mordę.
No.
Dobra, może pan już iść.
Już? O, dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia. O, mogłem tutaj skończyć. Bym był w tym miejscu właśnie. Nawet rozkopali, bo myśleli, że mogę zginąć.
Ja to ja.
O!
To ja spokojnie. No i jak tam?
No, dobrze.
No. Kurde, jeszcze jak pajac w tej ulicy. No ci powiem, że ten gość to jest jeden z moich wrogów. Ja nie mam takiego spokojnego życia, że sobie chodzę, sobie żyję, nie?
No.
U mnie to wygląda trochę inaczej. Więc wiesz. No ale muszę ci zapłacić, nie w końcu.
No.
Chcesz pieniądze czy nie?
No bym wziął, prawie mogłem zginąć.
No właśnie. Musisz być pewniejszy siebie. Ile tam chcesz? Masz tu... Masz tu z trzy tysiące na dobry początek.
Dobra, dzięki.
Dobra, jak coś będę mówił do ciebie, ja jeszcze kolejnych tych, to do ciebie zadzwonię i tyle.
Dobra. To.
Siema.
O nie, no ja muszę się położyć. Ha, halo? Halo? Halo?
Halo?
Halo?
Jack, czemu nie macie w pracy?
No, były... No, os...
Jack! Co się z tobą dzieje?
No, mogłem zginąć.
Halo, Jack.
No, mogłem zginąć.
Nieważne, mnie to nie obchodzi. Masz iść do pracy i pracować. Miałem ci dać... Miałem ci dać na dobre tysiąc dolarów, ale widać, że nie chcesz takiej kwoty.
No ale mnie postrzelili, ja ledwo co żyję.
No?
Ledwo co żyję. Mnie postrzelili.
Niezła wymówka. Widzę cię za pięć minut w pracy.
No, do widzenia.
Słyszysz?
No.
Halo?
Słyszę, słyszę, mówię, do widzenia, idę.
Dobra.
Dobra, idziemy sobie do pracy. O, już widzę szefa.
Dobra. Wiesz, co masz robić?
No, wiem. Dobra, się przebiorę teraz.
To, co zawsze.
Dobra, idziemy sprzedawać. Uuu, hu, hu, dobra. Szkoda tylko, że szef mi nie dał wypłaty, przez to, że mi po prostu nie uwierzył. No, życie jest ciężkie.
Dobra.
Gets kick.
O, o. Dzień dobry.
Dobry. Panie Jacku.
Co pan chce? Kim pan jest? Że wie pan, jak się nazywam?
Ha. No, ciekawe, że tak uciekłeś szybko. On ktoś ci pomógł, cholerny Henry. Może nie wie pan, kim jestem, ale na pewno nie ten, co pana walnął. Jego pół, jakby to powiedzieć, półpracownikiem. Ale powiem panu tylko jedno. Lepiej, lepiej, żebym pana drugi raz nie spotkał, bo jak tak, to skończy się tragicznie dla pana. I radzę panu uważać. Rozumie pan?
Rozumiem.
Rozumie pan czy nie?
Rozumiem. Proszę wyjść stąd.
To radzę się trzyma.
Dobra. Do widzenia. Proszę iść. No, dobra.
Nie no, zrób mi, zrób mi burgerka, co?
Yy, dobra. O, dobra. Dobra, robimy burgerka. Tyk, tyk, tyk. Dobra, zrobione. Mhm. Proszę.
Nie zapłacę. Elo.
O, aha, no, super. Ja pierdzielę, to był chyba jakiś jego przydupas. Dzień dobry, szefie. Tutaj był jakiś gangus, normalnie. Zabrał jedzenie, powiedział mi, że mogę zginąć, że mnie zabije i jeszcze nie zapłacił.
Gets kick.
Ja nie lubię tego miejsca. Dobra, powiem ci tyle. Dzisiaj masz wolne.
Dziękuję. To ja się idę już przebrać. Dobra, do widzenia. Dobra. Mam już trzy tysiące sto dolarów. Może jakieś auto kupię? Nie wiem. Ja auto kupię, jak ja nawet prawa jazdy nie mam.
Dzięki.
Chyba nie, no dobra, muszę to prawo jazdy zrobić, bo ja nie wiem. Kurde, muszę mieć dziewiętnaście lat i co? Dobra, idę poszukać. Ty, jaka okazja w ogóle? Dawaj, dawaj. Dobra, jest mega blisko i jest prawo jazdy, dobra. Idę zrobić, idę. Oczywiście trzeba jeszcze zapłacić, w sumie zapomniałem. Jaka tu jest cena? tysiąc pięćset dolarów, okej, może być. Dobra, idziemy zrobić. Pisało, że można o każdej godzinie robić, no to spróbujmy.
Ciekawe, za którym razem się uda. Jak się za pierwszym razem uda. Ale tam w sumie to też i tak to nie będzie od razu. Się będę musiał pouczyć. Potem dopiero zrobię prawo jazdy, test. Oczywiście. Tu, tu, tu. Pisało, że to jest w jakiejś szkole tutaj. To jest chyba ta szkoła. Um. O kurde, ale to szkoła wygląda. Wow, wow. E, o, dzień dobry.
Dzień dobry. Zamawiał u nas pan kurs na prawo jazdy?
Tak. Tak.
Dobrze, pan Jack Waston, rozumie się.
Tak, Watson.
Waston. E, dobra, zapraszamy do, do uczenia się. Widzi pan, tylko pójdę szybko siku, nie? Może pan se, może dam panu książkę, może sobie pan poprzeglądać strony.
Dobrze.
Proszę. Ten będzie ten. Dobra, na początek, dobra, mi się już nie chce się. E, dobra. Na początek niech pan sobie przeczyta pierwsze dwie strony i dam tutaj pan, panu test. Pan go ma zrobić. Dobra, powie, niech powie pan, kiedy będzie gotowy.
Dobra, jestem już gotowy.
Na pewno? Tak szybko.
Na pewno.
Proszę.
Dobra, dziękuję. Robimy. Dobra. Hmm. Czy można, czy można jechać na czerwonym świetle? No oczywiście, że nie można, na zielonym można. E, czy przy, jak są pasy, trzeba się zatrzymać? No, trzeba się zatrzymać, okej. Czy wiesz, co to jest kierunkowskaz? No wiem. Czy wiesz, co to, co to jest? No co tu pisze? Jezu, co to jest?
Się czas.
Czy wiesz, co to jest pierwszeństwo? O. Dobra, no to wiem, wiem, wiem. Eee, czy znasz wszystkie znaki drogowe? Nie. Dobra. Skończyłem już.
Patrzę. Oj, jak pan. Jak można przejechać na czerwonym świetle?
Pisałem, że nie można.
To pisze, że można.
Autokorekta.
Powiem panu, że zdał pan na... Ile tam było punktów do zdobycia? trzydzieści. Miał pan dwadzieścia osiem punktów na trzydzieści. No, zajebisty wynik ogólnie. Powiem panu. No ale jeszcze będziemy musieli się pouczyć, nie?
No.
Dobra, dam panu, dam panu książkę. Niech pan się uczy tego.
Ja już mamy. Dobra. Uczmy się. Yy, coś jeszcze będzie?
Nie, już będzie mógł pan iść do domu.
Aha. Czyli jutro będzie...
Ale następny dzień musi pan przeczytać pięć stron i z tych pięć stron będzie jutro test.
W następnym dniu już będę jeździł? No dobra. Dobra. Czyli na dzisiaj wszystko?
Tak.
No dobra. Do widzenia.
Do widzenia.
Get kick.
Dobra. O. Najpierw w lewo, potem w prawo, potem w lewo. Nie ma auta, ruszaj żwawo. Dobra, można iść. Pouczę się i idę jutro do pracy. Dobra, wstajemy. I jest oczywiście szósta rano, mamy test na siódmą i się idziemy uczyć. Dobra. Dobra, już jest siódma, w sumie za pięć minut siódma, więc idziemy szybko. Dobra, idziemy. O, dobra, widzę już, że już jest tutaj pan Jacek. Dzień dobry.
Witam pana na teście z prawo jazdy. Wczoraj pan bardzo dobrze napisał. Ciekawe, jak dzisiaj pan przyjdzie. Proszę na środeczek, spytamy pana. Proste pytania dla jełopów. Dobra, lecimy. Czy można... Co się robi, gdy jest żółte światło?
Żółte światło. Odpalamy, znaczy jest, musimy być już gotowi, że możemy ruszyć.
No, no tak powiem panu, że średnio, bo gdy jest żółte światło i to powinien się pan zatrzymać, bo będzie czerwona zaraz. Powinien zwolnić pan, czyli no pół punkta nie będzie. Ym, dalej.
Myślałem, że to było po czerwonym.
Do czego służy kierunkowskaz?
Kierunkowskaz to jest takie coś, że jak się jedzie na przykład w prawo, to się używa kierunkowskazu, że się i to wtedy mryga jakby w prawo. Też jak się wyprzedza, to się używa auta, jak się wyprzedza.
Czy można, czy można przejechać babkę przechodzącą przez pasy? Tak lub nie?
Tak, nie?
No, dobra. Będziemy... A powiedział pan, co to są kierunkowskazy?
Odpowiedziałem.
Co to jest?
Się używa, kiedy się skręca.
No dobrze. Dobra, kolejne pytanie. To jest ostatnie pytanie na zdanie. I przechodzi pan do kolejnego aktu. Ym,
Najważniejsze.
czy, czy można latać autem w powietrzu?
No co to pan na fizykę nie chodził?
Czy można latać autem w powietrzu? Proste.
No jak się doda jetpack, to można. A normalnie to nie.
Dobre pytanie! Wygrał, znaczy nie. Przeszedł pan test mój. Teraz proszę wypierdzielać. Koniec testu. Tam.
Do widzenia. A jutro to co? No dobra. Nieważne.
Jutro masz pan wolne.
O. Dobra, idziemy do domu. Uf, uf, uf. Kurde, nikt tego nie otwiera. O, kto to jest? Nie znam tego auta. E,
Dalej do wozu.
to jest ten... E,
Tył.
to od razu mów.
Poznajesz mnie?
Nie. A, to ty ten, co burgera zabrałeś?
Pewno.
Bo biedny jesteś i cię nie stać. Rozumiem to.
A to ci tak nie mówić, koleżko.
Słuchaj mnie, powiem ci jedną rzecz szybko.
Co tu się stało?
Kurde, rąbany zaspy.
Jak ty jeździsz?
Powiem ci jedną rzecz. Zahamujemy. Wysiadaj.
A.
Chcesz zarobić jeszcze więcej pieniędzy.
No, ile?
A może sto tysięcy? dwieście tysięcy?
O, ja bym żądał milion.
Chcesz tyle zarobić?
No, chcę zarobić ile powiesz?
To dam ci sto pięćdziesiąt tysięcy.
Dobra.
Zależy ci na Henrym?
No, trochę.
Zależy ci się nim czy nie?
No, trochę, nie wiem. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, a to nie go, dobra. No to ci powiem, że musisz przy nim być cały czas. Musisz zdobyć jego zaufanie. I kiedy zdobędziesz jego zaufanie, przyprowadzisz mi go.
Zadzwonię do ciebie?
Wystawisz mi go. Rozumiesz?
No.
I jak tylko piśniesz słówko, się z tobą policzę, pamiętaj.
No.
Więc radzę ci uważać. A teraz hmm, masz tu dwadzieścia dolców i sobie zamów taksówkę.
Dobra.
I wiesz, co masz robić. Masz się przy nim trzymać tak blisko i masz nic nie mówić. A zarobisz nawet dwieście tysięcy dolarów. Przypominam. Więc ja sobie stąd już pojadę.
Dobra.
Elo.
Elo. Dobra, trzeba tą taksówkę zamówić oczywiście. O, tutaj taksówka, dobra. Halo?
Halo?
O, dzień dobry. Y...
Szybka taksówka, dzień dobry.
Dzień dobry. Przyjechałby pan pod adres... Jaki to jest adres? Szkolna S... Szkolna S T.
Zaraz przyjadę, będziemy tak szybko, jak będziemy mogli. Szybko będziemy robić jak nie wiem co. Zaraz przyjedziemy.
Dziękuję, do widzenia.
Ja.
Ten dzień to jest nienormalny. Usiądę tu.
O, taksówka. Dzień dobry.
Dobry, zajechać.
Yy, jechać do motelu.
Gdzie zajechać?
Do motelu.
No powie pan czy nie?
No do motelu.
A, no ja coś, ja wiesz pan. Ja coś mam problemy ze słuchem. Dobra. No, jesteśmy. dwadzieścia dolarów.
Dziękuję. Yy, proszę. Proszę.
Dobrze, dziękuję.
Do widzenia.
Nie.
Bo, dobra, jesteśmy w domu. Boże, ja się trochę boję tych gangusów. W ogóle, to jest w sumie, po co się go bać, Jezu? Powiedział, że jeszcze raz go spotkam i mnie zabije. No i spotkałem go, ale w sumie on przyjechał sam do mnie, dobra, w sumie, no dobra. Yy, ciekawe jak tam w ogóle Henry. Miałem się go blisko trzymać, a jeszcze go nie widziałem, a to mój sąsiad. Kurde, ty. Tutaj go nie ma, o co tu chodzi? Porwali go? Nie, no to jest niemożliwe. Nie no, nie porwali go. O, ty. Halo?
Henry. Znaczy tak. Możesz przyjść na chwilę na górę?
No dobra.
Wiesz, gdzie mieszkam.
No wiem. Dobra, idę już.
No.
No cześć.
Prosta robota. Przyjedzie taki nowy człowieczek. Czy mógłbyś go odebrać z lotniska?
Mógłbym.
Jest on dla mnie bardzo ważny, więc nie chcę, żeby mu się nic stało. A dostaniesz tam stówę za niego. Wiesz, mam po prostu dużo na głowie, więc muszę, więc muszę lecieć, nie? Tylko po niego podejść na lotnisko. On będzie tam czekał. Dobra, elo.
Pa. Dobra. No, to coś tak poczekać muszę. O, się położę. Kurde, muszę odpocząć. Ach, aha. O, dobra, już jest godzina, idziemy po niego. Tum, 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 tum. No to czekamy, widzowie. Czekamy do następnego odcinku.